Cześć, witam wszystkich. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Dzisiaj przyjrzymy się nowej warce Hery z browaru Olimp. Hera jest to piwo w stylu Coffee Milk Stout. I co o tym piwie możemy przeczytać? Słody, Pale Ale monachijski, czekoladowy jasny, czekoladowy ciemny, palony jęczmień, palona pszenica, chmiel, jeden chmiel, polska Sybilla, drożdże Safal S zero cztery, ekstrakt początkowy trzynaście procent, alkohol cztery i pół procent, czyli lekki stout, I B U na poziomie dwadzieścia pięć, więc dość niska goryczka. Inne składniki to laktoza, czyli cukier mleczny i ziarna delikatnie palonej kawy arabskiej. Piwo jest pasteryzowane, uwarzone przez browar Olimp w browarze w Wąsoszu, już nie w Kłodawie, a w browarze w Wąsoszu. Etykieta. Etykieta jest no dość fajna, myślę. Jest naklejana jakby tymi naklejkami samoprzylepnymi. Etykieta ma postać samoprzylepnej naklejki. Fajny papier, fajne wzornictwo, tak wygląda Hera w interpretacji grafika. Wygląda to wszystko całkiem, całkiem ładnie, myślę. Bardzo estetycznie zaprojektowane. Wszystkie informacje są na etykiecie zawarte. Data przydatności do spożycia pierwszy marzec, jak mniemam dwa tysiące piętnasty, chociaż ta piątka tutaj się niewyraźnie, niewyraźnie naniosła na ten papier. Ok, otworzymy zatem. Fajnie, że w składzie mamy paloną kawę arabską, a nie na przykład robustę, dlatego że robusta ma mm, taki ostry, mocno kwaśny, niezbyt przyjemny smak. Kawa arabska jest właśnie ceniona za swoją łagodność, więc myślę, że fajnie, że w Coffee Stoucie właśnie, w Coffee Milk Stoucie w tym przypadku znalazła się arabika. Arabika, tak? Kawa arabska, czyli arabika. No czuć kawę, rzeczywiście, czuć kawę, delikatnie, ale czuć. Są akcenty czekoladowe również. No rzeczywiście jest taki, taki aromat kawy z mlekiem, no. Dodatkowo podbity nieco czekoladą, taką, taką dobrą, gorzką czekoladą. Okej. Nalejmy zatem.
I zobaczmy, jak piwo pod względem wizualnym będzie się prezentowało. Myślę, że będzie się prezentowało fajnie. Tutaj troszkę pobudzę pianę, aby, aby nam się ładniej zbudowała. No, zbudowała się faktycznie dość ładna piana. Piwo jest barwy ciemnobrązowej, ale z widocznymi refleksami. Coś tam pod światło minimalnie przebija. Takie, takie refleksy, bym powiedział, rubinowe, ciemnorubinowe. Mm, ciemny, głęboki brąz. Jakieś delikatne refleksy tutaj, tutaj widzę. E, przebijają. E, przy samej nóżce e, też właśnie widzimy taki refleks brązowy. To nam właśnie pokazuje, że, e, że barwa tego piwa jest e, właśnie taka e, ciemnobrązowa. Piana ładna, beżowa, taki, taki przybrudzony lekko beż. Rzeczywiście przypomina, przypomina trochę piankę z kawy, co też myślę jest bardzo a propos, a propos tego stylu. Dominują drobne pęcherze, jest nieco większych, ale generalnie piana wygląda fajnie i wizualnie piwo również się prezentuje dobrze. Zobaczcie. No. Myślę, że wizualnie mm, fajne piwo wizualnie po prostu. Zobaczymy, co dalej. W aromacie ze szkła jeszcze więcej kawy. No, kawowość jest naprawdę, naprawdę wyraźna. Zapowiadano zresztą właśnie, że do tej warki poszło więcej laktozy, więcej kawy, więcej słodów czekoladowych. I to w aromacie chyba na ten moment znajduje potwierdzenie. Kawowość, czekolada, taki, taki słodki akcent, też czekoladowy może poniekąd, też będący pochodną dodatku laktozy. Jakiś akcent mleczny w tym aromacie jest na pewno. Zatem próbujemy wasze zdrowie. Hera, Browar Olimp. O, jest bardzo przyjemnie.
Na etykiecie pierwszej warki i, i na tej etykiecie też e, pada określenie mm, pralinka w butelce. Z tą pralinką <laughs> jest to trochę przesada, w tym sensie, że piwo nie jest aż tak słodkie, żeby, żeby porównywać je do pralinki, ale rzeczywiście ten akcent słodki tutaj mamy, bardzo, bardzo przyjemny, czekoladowo-mleczny, taki właśnie czekoladowo-laktozowy, jak najbardziej się tutaj zaznacza. Poza tym czujemy kawę, ale jest niski poziom kwaśności, co też jakby wynika, wynika zapewne z tego, że sięgnięto, sięgnięto po arabikę tutaj, a nie po robustę na przykład. Czekoladowość, kawowość, akcent mleczny, dość niskie wysycenie, co w stoucie jest jak najbardziej, jak najbardziej pożądane i, i godne pochwały. No rzeczywiście jest to naprawdę mm, bardzo udany Coffee Milk Stout. Wydaje mi się, że jest nieco bardziej wytrawny aniżeli Milk Stout z Ale Browaru. W Milk Stoucie z Ale Browaru, w Sweet Cow nie mamy, nie mamy wprawdzie dodatku kawy, ale wydaje mi się, że te warki Sweet Cow, które piłem, były słodsze od tego piwa. Tutaj mamy więcej akcentów kawowych, więcej akcentów czekoladowych. Wydaje mi się, że ten bukiet smakowy i aromatyczny jest znacznie bogatszy. Zapewne sam dodatek kawy tutaj nam sporo daje, bo ona rzeczywiście jest cały czas wyczuwalna, jest wyczuwalna w posmaku, zostawia taki, taki bardzo przyjemny aftertaste. Jest oczywiście w zapachu również. W ustach, w ustach się utrzymuje taki przyjemny akcent kawowy. No, w tej postaci kawę spożywam chętnie, bo generalnie kawy nie piję i nie lubię jako takiej. Natomiast jako dodatek do piwa, do ciemnego piwa, właśnie takiego jak Coffee Stout czy Coffee Milk Stout, no naprawdę kawa się spisuje dobrze. I tutaj również spisuje się dobrze. Goryczka jest niska, zarówno ta palona, jak i chmielowa. Generalnie chmiel tutaj, mam wrażenie, jest bardziej pro forma, takim dodatkiem do tego piwa, aniżeli elementem, który, który tutaj coś wnosi. Jest zdecydowanie to piwo zdominowane przez akcenty słodowe, pochodzące głównie od, od słodów czekoladowych.
I oczywiście akcenty kawowe i to wszystko mamy skontrowane taką, taką lekką, mleczną słodkością, ale nie można powiedzieć, aby tej słodyczy w, w Herze było jakoś specjalnie dużo. Ona raczej jest takim łagodzącym wyraz tego piwa akcentem. Piwo naprawdę udane, godne polecenia. Hera z browaru Olimp. <clears throat> Uwarzona już w wąsoszu. Myślę, jak najbardziej godna polecenia. Jeżeli ktoś takie piwa lubi, to powinien spróbować. Jeżeli ktoś lubi kawę w piwie, to również powinien spróbować. To tyle z mojej strony. Dzięki serdeczne za uwagę. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.